Międzynarodowe Targi Energetyki i Elektrotechniki oraz Odnawialnych Źródeł Energii Enex, Kielce. Zapraszamy do strefy youtubera osiemnastego dziewiętnastego luty dwa tysiące dwudziestego piątego. Bądź tam z nami.
Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer, a w dzisiejszym odcinku powiem podsumowanie w sumie roku i kilka takich ciekawostek jest. trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam na odcinek. Jak zwykle nie pozostałem przy jednym projekcie, tylko muszę sobie zawsze kręcić, więc w tym roku rozpocząłem projekt tej ściany, bo po prostu twierdziłem, że już tańsze panele nie będą. One mniej więcej utrzymują cenę, dlatego że jest cały czas dobry kurs dolara. Więc panele zakładajcie ile wlezie, bo dlatego, że zawsze się to przyda. Oczywiście to, co mówią o opodatkowaniu, to oczywiście trzeba zawsze uważać. Ja dlatego Wam zawsze przypominam, że ta ściana jest oficjalnie jest, e, częścią budynku, jest elewacją budynku, nie jest wolno stojącą konstrukcją, gdzie trochę więcej trzeba by się było napracować, żeby to, e, po prostu zgłosić, kombinować, bo wysokość powyżej trzy metry trzydzieści, tak chyba z tego co pamiętam jest. No więc, e, znaczy to jest dużo więcej, ale chodzi mi o to, że ten limit, tak, do, do paneli fotowoltaicznych. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o te panele. Panele na razie są, e, niepodłączone, ale się cieszę z tego, że już jest zrobiona, mm, szacht komunikacyjny z rury F I sto dziesięć ze ścianki dwa przecinek siedem milimetra. To już w zupełności wystarczy. Jest tutaj na, e, metr dwadzieścia na pewno ta rura, czyli metr czterdzieści, tam było około kopane. Kable są przygotowane i na razie nie podłączone, znaczy podłączony jest jeden tylko jako jeden string, dwa stringi równolegle pod jeden i to leci do falownika, jak na razie deje. Także wygląda to w ten sposób. Tutaj jest rura, ona jest specjalnie zakończona do dołu, żeby tam się żadna woda nie lała. Wiadomo, że coś się tam będzie zawsze skraplać. Kable sobie leżą. To jest sześć milimetrów kwadrat przygotowane dwa, żeby starczyły nawet do, y, tamtego miejsca. A tutaj właśnie jest ten świeży przekop. No niestety tutaj mimo ubijania, e, można sobie zobaczyć film, mimo ubijania, e, troszkę tutaj się zapada jeszcze, ale to było wiadomo, że tak będzie. Jest doprowadzone tutaj do tej studni, mm, która jest tutaj, która się <laughs> wbetonowała, musiałem troszkę poobcinać. E, to się zapadło, też się to zrobi, ale jak będzie cieplej, na spokojnie. Także ta ściana akurat to jest coś, co naprawdę fajnie będzie pracować, y, latem, pełnym latem. W tej chwili na pewno będzie zdecydowanie Mniejsze, mniejsza produkcja. Latem oczywiście też będzie mniejsza, ale chodzi o to, że tutaj jest cień, więc gdybym na zimę przełączał, że górny tworzy string i dolny, takie dwa stringi zrobić wysokonapięciowe, to może by to miało rację bytu. O, to był dźwięk maluszka, co odjeżdżał. No, więc, a jest w tej chwili zrobione po dwanaście sztuk w ten sposób. Tak, tu później jest tak i tu później się kończy tak. Także będą jako trzy stringi. Sam jeszcze nie wiem, jak to zrobić, bo dlatego, że później latem znowu cień od wieży ciśnień, którą tutaj już widać e, cały czas w odbiciu. Więc zobaczcie, ta wieża ciśnień tutaj jest właśnie cieniem dla tych paneli, dla tych moich starych paneli. Też Wam pokażę, jak to wszystko tu wygląda. Te panele to jest jedna z pierwszych instalacji i to było już kilkanaście lat temu. Dokładnie Wam nie powiem, ale tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście jest jeszcze od wschodu na tej niebieskiej części budynku, tak tutaj ją nazwijmy. Także tak to u mnie tu wszystko wygląda, jeżeli chodzi o panele. Drugi projekt, na który szarpnąłem się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to pompa ciepła Maxa. Powiem Wam, że na ten moment nie żałuję ani złotówki wydanej na tą pompę ciepła. Te testy wszystkie, które robię, no fajnie jest, że w końcu się zrobiło trochę chłodniej i mam nadzieję, że dosłownie na dniach Wam podsumuję kolejny tydzień rozdzielenia tych budynków, czyli ten działający sto cztery metry z kawałeczkiem na pompie ciepła, a tamte sto siedemdziesiąt parę metrów działających na kotle gazowym bez pomocy kogeneratora, bo ten jeden test już jest, ale on cały czas miał plusową temperaturę. Jestem bardzo z tego zadowolony. Jak tutaj możecie zobaczyć, jest już zrobione tutaj przy pompie ciepła, jest zakryte. Także jest to na razie niepomalowane, ale jest już to w miarę wygładzone. Tutaj jeszcze miałem to obudować, ale pianoklej, który przyszedł, jak wiecie, no niezbyt, niezbyt się sprawdza. Ale nie jest najgorzej. Przykleiłem termometr i ten termometr oczywiście się trzyma, jeszcze jak na razie nie odpadł, ale ta piana no, zrobiła się taka, rzekłbym, no nie wiem jak to określić, no ale po prostu tak jakby na nią słońce padało, taka słabsza. A tak faktycznie nie jest. A, przy okazji jeszcze robienia właśnie, bo tu patrzę, jeszcze jest ten tymczasowy światłowód cały czas. Ten tymczasowy światłowód jest po prostu na razie tak powieszony, ale już jest wciągnięty pilot do kanalizacji teletechnicznej. A, i dwużyłowy, dwuwłóknowy, dwuwłóknowy światłowód taki tam założyłem, taki jest mocny, który jest wytrzymały na ciągnięcie, bo jest, ja go zakładam pomiędzy słupami. Także on jest bardzo wytrzymały, bardzo duża siła ciągnięcia, więc dlatego pociągnąłem już ten światłowód i ten już mógłby być powolutku zlikwidowany, ale jeszcze nie mam przyciągnięty do końca, więc to się wszystko dzieje. W moim tak zwanym warsztacie założyłem też w tym roku tą nagrzewnicę, pięćdziesiąt kilowatów mocy oczywiście maksymalnej i też jestem z niej bardzo zadowolony. Korzystałem na razie kilka razy. Fakt faktem, że jest ciepło, no ale jeszcze też muszę dokończyć właśnie te wrota, czyli tam założyć te szczoteczki, które leżą, ale mają słaby klej. Właśnie klej już też przyszedł, ale jest za zimno, żeby to kleić. Chciałbym, żeby tak to już przykleić, żeby nie poprawiać drugi raz, więc troszkę to jak zwykle schodzi czasu. No ale idzie to wszystko powolutku do przodu. Także moja okolica tutaj cały czas pięknieje. Jest tutaj koło mnie plac zabaw, jeden, drugi. Tutaj ogólnie był wcześniej park. W tej chwili tak się zrobiło, że praktycznie całą długością mojej działki przylegam do publicznego jakby miejsca, ale nie robi mi to większego problemu. Cała okolica ogólnie pięknieje, także ja jestem zadowolony z tego, co tutaj burmistrz robi, więc cały czas idzie do przodu, więc nawet jak płacę te podatki od nieruchomości, to tak nie boli, bo ja zawsze powtarzam, że jeżeli jakiś włodarz miasta życzy sobie albo radni przegłosowują podwyżki, a nie oferują nic w zamian, miasto się nie rozwija, tylko gnuśnieje, to jest problem. Ale tutaj, no po prostu muszę to powiedzieć, cały czas jest coraz lepiej, więc jeżeli będzie w takim tempie Strzelno się rozbudowywało i ładniało, bo te, chodzi o te stare rzeczy, tak, żeby też wyremontować, żeby to nie zostało mm, brzydką wizytówką miasta, no to jest po prostu na ten moment świetnie i niech idzie w takim kierunku, będzie dobrze. W związku z nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem życzę Wam wszystkiego najlepszego, spełnienia Waszych marzeń przede wszystkim, żebyście mieli takie piękne widoki koło siebie, ale niezbyt blisko siebie, żeby Wam taka wieża ciśnień na przykład cienia nie robiła. Czego nie przemyślałem oczywiście kupując tą nieruchomość, ale lokalizacja jest na tyle dla mnie dobra, że właśnie dojazdy zimą nie stanowią większego problemu. Gdziekolwiek nie wyjeżdżam, wszędzie mam odśnieżone, a to jest bardzo ważne. W tym roku nie popisali się ogólnie drogowcy tym, no bo na razie śniegu nie było, ale jeżeli nie przyjdzie, no to nie przyjdzie, to fajnie, a jeżeli przyjdzie, no to też nie będę miał większego problemu z dotarciem gdziekolwiek. Dziś mamy trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jakież moje zdziwienie, kiedy przychodzi do mnie faktura V A T korygująca.
Korygująca, słuchajcie, do okresu, do którego, jak cofniecie się w moich filmach, to do tego okresu akurat tam wiedziałem, że jakieś osiemdziesiąt złotych mogli mi źle naliczyć za prąd, ale nie spodziewałem się, że ponad sto złotych jest faktura korygująca opiewa. I teraz podstawą wystawienia tej korekty, pompa ciepła tutaj ładnie cały czas chodzi, tam strzelają już petardami, już nie wiedzą kiedy jest. I ta korekta jest na sto szesnaście złotych, zmniejszająca na sto szesnaście złotych. I teraz zobaczcie, jeżeli właśnie Enea się pomyliła w wystawieniu faktury i teraz wy tego nie zapłaciliście, wam odłączyli prąd i teraz sobie wyobraźcie, że po roku czasu, prawie po roku czasu, bo trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego minie rok, przychodzi taka korekta. No co to ma być, się pytam. Dlaczego, gdy ja składam reklamację do poprzedniej faktury, oni twierdzą, że ona jest bardzo dobrze wystawiona. Ja wiem, że jest źle wystawiona, natomiast tutaj być może ktoś systemowo zauważył, że był jakiś problem i nie naliczyło tego rabatu. No ale teraz się pytam, dlaczego rabat jest zmniejszający za to, że ja zużyłem mniej energii? Przecież jeżeli ktoś do tej pory nie grzał się pompą ciepła, tylko węglem i sobie przeszedł na pompę ciepła, to przecież zużycie prądu w roku następnym, czyli dwa tysiące dwudziestym czwartym, już mówię, będzie miał większe. Ja tak już będę miał, dlatego mimo niższych faktur prognozowych troszeczkę więcej tam ponadpłacałem, żeby nie było jakiejś niespodzianki, grubej niespodzianki, no bo doszło mi kolejne auto elektryczne, doszła mi pompa ciepła, więc będzie na pewno większe zużycie. O ile większe jeszcze dokładnie nie wiem, mimo że jak wiecie doskonale, można sobie dokładnie sprawdzić, ile pompa ciepła na bieżąco bierze tego prądu. I o ile troszkę przerażające jest dla Was, że pompa ciepła na przykład w ciągu jednego dnia potrafi pobrać sto kilowatogodzin. Tu akurat jeszcze nie było takiej sytuacji, ale Wy na swoich jakby licznikach widzicie takie zużycia, to aż jesteście przerażeni. A ja Wam powiem, że no takich dni będzie bardzo mało, gdzie pompa ciepła zużyje maksymalną jakby możliwą liczbę kilowatogodzin, która mogła zużyć. Będzie tego mało, ale będzie. Natomiast całościowo pompa ciepła wyjdzie bardzo ładnie, tylko trzeba ją prawidłowo dobrać. Wracając do tego rachunku. Bardzo ubolewam nad pomysłami, głupimi wręcz pomysłami rządu, żeby zmniejszać rachunki, czyli gratyfikować tych, którzy zużywają mniej prądu. No przecież jeżeli z benzynowego samochodu przesiadam się na elektryczny, to będzie zużywał więcej prądu.
Więc w tym kierunku powinna iść rządowa pomoc. Rozumiecie, o co chodzi? Że w tym kierunku właśnie, że kupujemy auto elektryczne, no to za to, że zużywamy więcej prądu, płacimy dziesięć procent mniej, a nie dziesięć procent mniej, dlatego że zużyliśmy mniej. To jest jakaś totalna tutaj klapa z tym wszystkim. Rząd ma bardzo dziwne pomysły, a co więcej, minister jak na razie o nas bardzo zapomniał. Moje pytania pozostały bez odpowiedzi jakiejkolwiek, no bo były bardzo niewygodne. O ile można było tam wymanewrować, że do tego zmusza Unia Europejska, do tego zmusza Unia Europejska, no ale przecież są przepisy Unii Europejskiej, które właśnie w pewnych kwestiach powinny pomagać. A tutaj już odpowiedzi, no nie można zegniać na Unię Europejską, no więc co teraz odpowiedzieć, nie? Więc trwa to tak sobie i trwa. Ale po co to wszystko mówię? Po to, że jeżeli nie będziecie sprawdzać swoich faktur, jeżeli nie będziecie sprawdzać właśnie rachunków, ofert, to naprawdę uwierzcie mi, że wszyscy, bez wyjątku, was oszukują. Niestety. Można firmy, które nie oszukują albo nie zmieniają zasad gry podczas, jest naprawdę bardzo mało. I to jest najbardziej wkurzające w tym wszystkim, że jeżeli tutaj firma mnie oszukała, sama do tego się przyznała na sto szesnaście złotych, to to nie jest wykroczenie, nie grozi mandat ani nic. Natomiast jeżeli ja bym do nich poszedł i za sto szesnaście złotych wziął od nich czegoś, węgla na przykład, to by była kradzież. Pytam się, dlaczego? Dlaczego jest taka rozbieżność sytuacji? Dlaczego jeżeli ktoś mi nie zapłaci za towar, to dziwnym trafem ja nie mogę tego zgłosić na policję, ani nic z tym tego zrobić, tylko mam iść sobie do sądu i sobie odzyskiwać należności. A dlaczego, gdy pracownik Biedronki sobie zadzwoni, że ktoś z, z batonika wziął i nie zapłacił, no przecież powiedział, że zapłaci, przyjdzie jutro zapłacić, nie? I to już przecież wystarczy według wszystkich przepisów. Wystarczy deklaracja zapłaty, tak jak ten, który bierze towar na przelew. Rozumiecie? Taka jest paranoja w naszym kraju, że wszystko dokładnie jest do góry nogami. Czyli ja powinienem teraz zgłosić tą fakturę korygującą na policję, no że od trzydziestego pierwszego stycznia do trzydziestego grudnia nie mogłem korzystać ze swoich pieniędzy. Zostały one zablokowane, zagrabione. Bo co by się stało, gdybym ja tego nie zapłacił? Odłączono by mi prąd. I jeszcze obciążono kosztami podłączenia.
Ja naprawdę już nie wiem, w jakim kierunku to wszystko powinno iść. Dlatego wybieram się też w przyszłym roku trochę do Hiszpanii, porozmawiać. Jeżeli chcecie właśnie, żebym was odwiedził, to na wawer małpa zeptobox kropka p l w tytułem, w, w temacie wpiszcie zaproszenie. Tylko tyle i nic więcej, ja to sobie odfiltrowuję w ten sposób. I być może tam w Hiszpanii, gdzieś tam jadę Costa del Sol, gdzieś południowa część Hiszpanii, właśnie też porozmawiać o prądzie, o tym, dlaczego tam się żyje tak, a nie inaczej. Ja nie mówię, że wszystko jest tam idealne, tak? Komentujcie, subskrybujcie ten kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych odcinków i oczywiście lajkujcie, jeżeli Wam się ten materiał, to moje przygotowanie podoba.